Jeśli chcielibyście wziąć dzień wolnego lub dłuższy urlop, musicie wystąpić o zgodę. Należy najpierw zapytać przełożonego w pracy. Jeśli udzieli Wam urlopu, poinformujcie o tym swojego koordynatora. Otrzymacie od niego formularz urlopowy. Potem już tylko wyjazd na wymarzone wakacje. Choroba może przytrafić się każdemu. Jeśli zachorujecie, musicie to jak najszybciej zgłosić przełożonemu w firmie, do której jesteście oddelegowani, oraz poinformować swojego koordynatora rano do godziny 9. W Holandii normalną rzeczą jest przyjście do pracy ze zwykłym katarem. Jeśli jednak macie więcej objawów choroby, można umówić się na wizytę do lekarza. Jeśli z powodu bariery językowej nie jesteście w stanie umówić się sami, koordynator chętnie Wam pomoże. Zwracamy uwagę na fakt, że w Holandii to lekarz podczas telefonicznej rozmowy decyduje, czy konieczna jest osobista wizyta u lekarza. W przypadku podstawowych objawów choroby, np. w przypadku przeziębienia czy grypy, lekarz najczęściej zaleca pozostanie w domu i wychorowanie się bez umawiania wizyty.